Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie powiemy sobie trochę na temat, co w moich akwariach. No słuchajcie, miałem w tym tygodniu, w ten weekend, że tak powiem, nic nie nagrywać, ale a tak teraz mnie wena w tym momencie wzięła i mówię, a co tam, nagram dla was film. Także słuchajcie, oto nagrywam film, no i powiemy sobie, co słychać w moich zbiorniczkach. Przed nami jawi się zbiorniczek z fantomkami, neonami, razburkami, prystelkami. No jak widzimy, te rybki tutaj pływają, moje czerwone roślinki, jak były czerwone, to i dalej są czerwone. Wszystko, wszystko w porządku. Rybki pływają. Jak widać, podrosły u mnie. Fantomek to jest ten bardziej po lewej, a po prawej i pod fantomkiem razburka, a po lewej, a po lewej stronie dolnej razburki mamy prystelki. Wszystko, jak widzicie, ładnie wyrośnięte już. Roślinki mi trochę zmarniały, ale widzę, że już się biorą teraz od nowa za życie, za siebie. Także bardzo, bardzo dobrze, niech się skubańce biorą do życia. I niech sobie tu pięknie pływają i rosną i rośliny, i ryby, tak jak teraz. No bo widać, że to wszystko tutaj współgra i żyje. No i wszystko tu w porządku jest w tym akwarium, widzicie, filtr działa. Grzałka też cały czas trzyma dwadzieścia sześć stopni tu dla tych rybek. No i wszystko pływa, wszystko fajnie tutaj. Widać chyba, że nie ma problemu żadnego z tymi rybkami. Jak chcecie, to może jakieś zbliżenia wam jeszcze zrobię. A, zrobię wam zbliżenia, co tam. Pytanie o ostrość. Czy dostaniemy ostrość? Może teraz. Mamy trochę ostrość. No, może nie jest za cudownie, ale, ale proszę. No i widzimy. No nie widzimy, bo ta ostrość... O, teraz jest dobra. O, widać. Ładne razburki. Tam była jedna. Tu jest druga. A po lewej jest prystelka. Prystelek mam trzy sztuki. Razbur dwie. Ne- neonki, neony dwa i fantomy dwa. I to jest cały skład. Akwarium nie jest przerybione, także rybki mają gdzie pływać. Jak pozwolą, to jeszcze na inny sposób yy, podejdę do nich bliżej i zrobimy sobie jakieś lepsze, lepsze kadry na nich. Także sekundka i być może jak rybki na to pozwolą, zbliżamy się do, do nich yy, bliżej.
No tak średnio na, na to pozwoliły, na zbliżenie, bo widzicie, wszystkie poszły do tyłu poza e, razborkami. A razbory klinowe też spoko, także bardzo fajnie. O, fantomek mój najładniejszy i największy, jakiego kiedykolwiek miałem, proszę bardzo. Ładny jest. Ma czerwone płetwy brzuszne, a resztę czarno. No i razborka tutaj. Te razbory to już są ze mną tak długo, że już nawet nie pamiętam, od kiedy je mam, no ale są ładne, są wyrośnięte. Także niech, on, niech one sobie tutaj żyją. Tam siedzi neonek, o, widzimy go tam z tyłu. Dru- drugi się bawi tutaj z prystelką po drugiej stronie akwarium. O, dwie prystelki w krzakach. Nie. Jedna prystelka i fantomek sobie siedzą w krzakach tam. No i wszystko w porządku w tym akwarium. Akwarium czwartego maja dwa tysiące osiemnastego roku ostatni raz restartowane. Żyje i działa do tej pory. Ze wzlotami, z upadkami, ale de facto teraz działa i wszystko z tym akwarium jest w porządku. Także na tyle by było o tym zbiorniku. Lecimy do kolejnego. No, no to drugi niechaj będzie Bojkoman. Filterek został minimalnie skręcony, on tak sobie tak minimalniutko chodzi, naprawdę minimalniutko. Także bojka nie nosi i już yy, go widzimy. No akurat na tle, na tło grzałki wpłynął i go nie widać. Temperatura dwadzieścia dziewięć stopni dla bojka, jak to wiadomo, ryba z Tajlandii yy, tą temperaturę potrzebuje. Yy, tam właśnie te ryby, co wcześniej widzieliśmy, tam neony, fantomy, razbory, yy, prystelki, one nie potrzebują aż tak mocnego grzania jak właśnie bojownik, gdyż bojownik naturalnie pochodzi z Tajlandii i dla niego właśnie temperatura, im wyższa wody, tym lepsza. Jego naturalne klimaty właśnie posiadają tego typu wysoką temperaturę, no więc głupio by było mu w akwarium domowym, dbając o bojka jak najlepiej, chcąc dla niego i mu tej temperatury nie zapewnić, to by było trochę głupio, więc dlatego właśnie on ode mnie dostał dwadzieścia dziewięć stopni, w których czuje się de facto widać e, bardzo dobrze. Akurat nie widać, bo znowu się dziad schował, no ale pływa i naprawdę wszystko z nim jest w porządku. No i może znowu podejdziemy do niego coś bliżej, także sekundka. No i postaram się o jakieś zbliżenia na bojka.
No i proszę bardzo, jest nasz królewicz. Pięknie wyrósł. Tutaj u mnie już taki naprawdę bydle się robi. Samiec Double Tail. Proszę bardzo. Świetny bojko, naprawdę, bardzo go lubię. Z serduszkowym ogonem, no jest piękny, jest piękny. I w dodatku zdrowy, żywy, szalony. Z tego akwarium niestety chyba mi się wypisała, padła mi chyba jedna, mm, jeden military helmet. No ale drugi żyje i, i pływa i zdziera te glony, chociaż widzę, że i tak jakieś mi się wybredne te militarki trafiły, bo na, na kadrze nie widać, a może i trochę widać w tym miejscu taki osad zielony. Będzie trzeba to jednak mechanicznie czyścić, bo mi się prystelki, nie prystelki, bo mi się military helmet jakieś leniwe udały, nie wiem czemu. Jedna chyba nawet zdechła, nie wiem też co jej się stało, pływała, pływała i nagle przestała pływać. A drugą mam żywą, ale też no widać jakaś leniwa jest. Także tyle by było co u Bojka. Widać e, wszystko w porządku. Pływa, szaleje. No i jest dobrze. Zakryty jest od góry, bo kiedyś wam nie powiedziałem, ale bojowniki e, trzeba zakrywać od góry, gdyż no one mają ten narząd e, labiryntowy, labirynt mają. E, no i dlatego jeżeli on go przeziębi, bo taki bojownik labirynt, no to może mieć problemy później z oddychaniem, a to może się do niego fatalnie skończyć. Więc bojownicze akwarium powinno być przykryte, żeby powierzchnia tego powietrza, ta, jakby ta poduszka powietrzna, która się wytwarza między taflą wody a tą przykrywką, czy nad wodą powietrze, musi być o takiej samej temperaturze jak woda, w której siedzi bojownik, albo bardzo zbliżona temperatura powietrza z nad tafli do temperatury, w której bojownik na co dzień siedzi, temperatura wody. Jeżeli bojownik właśnie oddy- będzie przez dłuższy czas oddychał tą temperaturą, załóżmy niższą niż ta, w której przebywa całym ciałem, czyli w wodzie, no to przeziębi labirynt, no i może się nawet udusić taki bojownik. Gdyż właśnie ten labirynt to dla niego jest sposób na oddychanie i dlatego pamiętajmy właśnie o tym, że temperatura wody z nad tafli musi być podobna do temperatury, w której bojownik na co dzień siedzi, czyli do temperatury wody. W moim wypadku jest to akurat dwadzieścia dziewięć, gdyż właśnie w takiej temperaturze yy, no, mieszka ten samiec Double Tail. Także na tyle by było co u Bojka. Niestety straciłem chyba jedną militarkę helmet, druga żyje jak na razie. No a bojownik to w ogóle piękny, duży, wyrośnięty i, i jest wszystko super u mojego Double Tail. No i niech tak sobie dalej tutaj pływa i cieszy mnie i rośnie i fajnie. Przechodzimy do kolejnego akwarium.
No i moje Molinezario Platkarium kiryskowo. Kiryskowo może nie aż tak, bo mamy tylko tutaj dwie sztuki kirysa spiżowego, ale takie ładne dwie sztuki, naprawdę, to wam pokażę. No i widzicie podrośnięte molinezje, platki, wszystko u mnie żyje, nic nie zdechło, no może ostatnio też kiedyś tam dokupiłem molinezję, ale one były jakieś takie biedne od początku, odkąd je przyniosłem, więc się nie zdziwiłem w sumie, że ym, no ta jedna, która była taka, zwłaszcza taka jedna była fest osłabiona, to się nie zdziwiłem, że ona padła, no ale te, które były mocniejsze, yy, to przeżyły. Widzicie, jakie już tutaj wyrośnięte pływają, no i widzicie, jakie rośliny zieloniutkie, no i wszystko w tym akwarium jest naprawdę fajnie. Yy, rybki pływają, rosną, także jak one czują się dobrze i to pokazują, to ja też patrząc na nich mogę czuć się dobrze. I też to po mnie widać, że, że mi się wszystko udaje, bo też jestem zadowolony z tych rybek, że żyją. No i słuchajcie, może właśnie znowu zrobimy tak jak u Bojka, że się do nich zbliżymy, no bo w sumie to co chciałem powiedzieć, no to co mogę powiedzieć o tym akwarium, no to to, że tu też wszystko w porządku, rybki pływają, rosną, akwarium szczelne, woda dwadzieścia sześć stopni temperatury trzymam, tu dla nich, no bo wiadomo. Yy, żadna z tych rybek, powiedziałem najbardziej o grzaniu do bojka, ale słuchajcie, każda z tych rybek, które dzisiaj tutaj pokazałem i które gatunki wymieniłem, no każde raczej są ciepłolubne i raczej, y, oczywiście, żebyśmy nie odebrał mnie ktoś źle i nie przesadzał dla molinezji, platek, razbur i tak dalej, fantomków nie, nie dosadził im dwadzieścia dziewięć po trzydzieści, bo nie aż tak. To ta temperatura dwadzieścia dziewięć po trzydzieści to się tyczy tylko i wyłącznie bojowników. Reszta to tak dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i to jest dla reszty y, dobra temperatura, a właśnie takie ostrzejsze grzanie to jest tylko dla bojka i on w takiej naprawdę będzie się czuł napra-, naprawdę dobrze, a innym rybkom mogło być po prostu za ciepło, więc tak mocno dogrzewamy tylko bojka, a reszcie wystarczy taka optymalna woda dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć stopni. Także na tyle by było w sumie. Jak widzicie, co tu pływa w tym akwarium, no to widać. Jeszcze może jakieś zbliżenia sobie połapiemy i to na tyle by było w dzisiejszym filmie. Także teraz idziemy do jakichś zbliżenia. No i jesteśmy już bliżej u moich rybek, proszę bardzo. Wszystkie pływają. O, tam nawet młode górą są, molinezje czarne. Także tutaj się wszystko kręci, życie. Widzimy. Kirysy wam chciałem pokazać, bo są straszne, po prostu takie dziady urosły, no gigantyczne. No i nie wiem, czy wam pokażę, bo się pochowały.
No nie wiem, co z nimi zrobimy, no ale trudno. Na razie poglądajmy to, co możemy. A tak w ogóle w sumie to dajcie znać w komentarzach, z czym chcielibyście kolejny film, żebym nagrał. To może nawet udałoby się, żebym go nagrał jutro po południu. Jakbyście chcieli oczywiście jakiś film, to dajcie znać z czym, o czym. No i jak coś, to usłyszymy się jutro po południu. Chyba że się nie wyrobię, no to wiadomo, w któryś tam dzień później. Ale serio, możecie pisać, o czym filmy byście chcieli, bo mi już się pomału pomysły kończą. Bo już ostatnio dużo wszystkiego pokazałem, ale jak wy chcielibyście albo jakimś zwierzęciu konkretnie jakiś film, jakąś kwestię dla danego, dla danego zwierzęcia poruszyć, to da, dajcie swoje propozycje w komentarzach. Czytam, przeglądam komentarze, także na pewno na waszą propozycję się natknę. Ktokolwiek napisze, przeczytam i jak będzie to naprawdę coś warte do zrealizowania, to postaram się to nagrać. Także słuchajcie, na tyle by było w tym filmie. Kurczę, chyba nie zobaczymy kirysków, ale mamy moje platki Mikiego, o tam za roślinami, yy, jako nagroda pocieszenia. Chyba że jeszcze spróbuję pokombinować. O, pokombinuję i jeszcze może wam pokażę mm, te kiryski. O, tak to zrobimy. No mamy, słuchajcie, jednego spiżowego. O, na kadrze. No w sumie musimy się chyba o tych kadrach zadowolić, bo dałem karmę tutaj do wody, ale no one kompletnie nie kwapią się mm, atakować, przynajmniej na razie, bo one wiedzą, że nagrywam. To dlatego. O, widzicie, to jest moja jedna ze, ze spiżówek i w sumie o tym możemy zakończyć, no bo druga to jest identyczna, więc tak naprawdę nic szczególnego, jak chodzi o spiżówki. Także słuchajcie, mam wyrośnięte te ryby. Także no, dziękuję za obejrzenie tego materiału. Dajcie naprawdę znać, co chcecie w kolejnym filmie, o czym film, czy jakąś kwestię o dany, jakimś tam danym zwierzęciu, jakie sobie wybierzecie poruszyć. I ja to przemyślę i jak coś, to dla was taki materiał naprawdę się postaram e, zrealizować, jak wiecie. E, także dziękuję jeszcze raz z góry za oglądanie tego filmu. Życzę miłego wieczoru dzisiaj. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.